Stówkę mam.
Siemanko widzowie, dzisiaj witam was na kolejnym odcinku z Robloxa. Tym razem nagrywamy Driving Empire, pierwszy odcinek.
Nie umiem jeździć.
Um, wybrał... Sorry, że nie pokazywałem wam samouczka, ale wziąłem Audi R osiem Spider
A ja wybrałem podobne.
California Driving Empire
A ja wybrałem podobnego.
Dealership. Zostawcie lajka, suba, komentarz.
Nie umiem parkować.
No.
Chcę zaparkować.
I no i An Antek
Miasto. <laughs> Wybrałem miasto.
jest na tym odcinku.
Ja mam.
A więc wiem, że o tej, że w tej grze chodzi o to, że, że w niej się jeździ. A wie, ale nie wiem, czy nie jadę pod prąd.
Wow.
No właśnie jadę pod... Ale tu, tu już. Dobra. Dobra. Ziu.
Dobra, teraz rampy. Jedziemy rampą.
Okej, okej, okej. Oho, muszę się trzymać na jednym pasie. No ludzie.
Jesteś.
Pistacjo i...
Gdzie to jest?
Pistac...
Ja nie umiem jeździć.
Pistacje mi chodziło, tak, pistacje.
Ja nie umiem jeździć. Nie zabrałem. Ja wygrałem w chipsach.
Mm.
Wygrałem w chipsach prawko.
Jezus Maria. trzysta na godzinę jadę.
A ja...
Ludzie, bójcie się.
Ja, ja,
Pirat drogowy jedzie.
ja nie wiem, co można tutaj, bo ja wygrałem.
Dobra, czy uda radę się zrobić drifta? O kurczę!
Ja zrobił, ja wygrałem prawo jazdy w chipsach.
Okej. Okay. Antek wygrał prawo jazdy w chipsach, a więc jedno mamy ze sobą wspólnego.
Kurde, ała. Kurde.
Ja też je jeżdżę prawie, że nie na pasie, ale je jednak je jeżdżę. O, o nie, jednak nie jeżdżę. A jednak jeżdżę.
Do tyłu. Dobra. Chyba ogarniam.
Przypominam, subskrybujcie Kapiego,
Chyba ogarniam. Jakiego takiego?
Garaż Kapi.
A możesz o swoim kanale powiedzieć, bo, bo gadasz o, o nie swoim. Nie umiem jechać.
Kurde.
Radio for Service.
Wiedziałem, że
I ogólnie mamy gonitwę, z, z, jeżeli chodzi o subskrypcję. A więc pomóżcie mi przebić jego wynik osiemnastu subskrypcji. Na moment na, gry, na moment na dziewiętnastej trzydzieści dwudziestego trzeciego, dwudziestego trzeciego sierpnia. Więc pomóżcie mi.
za moich czasów.
Bardzo proszę. Ym. O, a tu można też zdjęcia zrobić.
Nie! Nie! Nie to kurde, popsułem auto!
Ty!
Myślałem.
O nie! No i wleciałem do jeziora.
Ja też przed chwilą do jeziora wleciałem. Też zaraz przed chwilą.
Okej. A czemu? Ja, ja chyba noc zrobiłem w ogóle.
A ja muszę, a ja muszę rampą lub to jest, lub to jest.
Dobra, i się... O dobra, teraz jadę w tą stronę. Chyba w stronę lasu jakiegoś i gór.
A ja, a, a ja jestem, nie wiem gdzie, bo, bo jestem, bo ja prawie spadłem do morza.
Subskrybujcie kanał. Je, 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 jeżeli...
No skur...
Jeżeli chcecie ze zjazdu, jeżeli zostawicie łapkę w górę, ze zjazdu, ro, ro, ze zjazdu osiągam trzysta kilometrów na godzinę.
Do morza trafiłem. A ja nie umiem nawet jeździć.
Nie wierzysz?
No nie.
No i łapkę w górę i się przekonamy.
Ja na pewno nie umiem jeździć, bo, bo te głupie krawy, bo ja zawsze strzałkami, bo ja, bo ja tylko umiem strzałkami jechać.
No przecież widzę, że nie zostawiłeś. Zostaw łapkę. Dobra, jedziemy! Dobry wieczór, Polsko! Dobry wieczór, Polsko! Tu, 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 tu. O Jezu, co się stało?
Ja próbujemy zrobić rozpęd.
Dobra, ja przez przypadek to zrobiłem.
Jedziemy na full party.
Um, dobra. Xavier Ave Racing Hub. O. Miejsce wyścigów.
To z tobą.
Okej, okej.
Schodami. Nie schodzę, kurde.
Okej, robimy solo wyścig.
Jest. Nie mogę zobaczyć.
Start.
Wyścig na autostradzie sprint.
Na święte pulpaty. Na święte pulpaty. Na święte pulpaty. Pojedziemy strzelem. Na święte pulpaty. Na
O nie.
Gdybyś słup. Gdybyś słupa chyba.
Gonimy go.
To nie ma suwa. Nie masz mało suwów.
No właśnie, nie, zostawcie sobie mało osób strasznie.
Aha, ale dynamik.
Nawet mój brat się ze mnie śmieje.
Samochód, kurczę.
Hmm. O, przegoniłem gościa.
Tylko nie posiony, nie posiony.
Nieposionym.
Tylko nie posiony.
Oczywiście to jest nasz tekst, my go wymyśliliście, wymyśliliśmy.
Ta na pewno.
YouTube nie, na, nie, nie, nie nakładaj na nas praw auto, autorskich.
Ej, Alan!
Będziemy kwita.
Alan!
Krążek, złoty krążek. Tak?
Bo, bo ja nie przestrzegam prawa, bo, bo, bo jadę, bo jadę na czerwonym świetle. Świetle.
Jechałeś.
O, i jestem teraz na drugim miejscu.
Brrr, brrr, brrr.
A,
Ja na koniec wyścigu robię drifta.
Tak jak ja próbuję się zatrzymać. I próbuję, nie daję. Właśnie patrzę na wyścigi, bo jestem na wyspie wyścigów.
Dobra, czyli to jest o dziewięć sekund mniej niż wcześniej. To jest jedenaście sekund mniej niż wcześniej. To jest o jedenaście przecinek cztery dziewięć sześć sekund mniej niż wcześniej. To też.
Mhm. Wysiadamy z auta. Odkrywamy auto i wyjechać.
Kurczę, zły przycisk klikłem.
Jadę.
Jeszcze raz. Nie, teraz jakiś inny spróbujemy wyścig.
Aha, aha.
Moc zwodzone autostrady. Obrotowy wyścig, przekraczanie kraju. Obwód. Piaszczyste wybrzeże. Godzina szaleństwa. Wyścig przy ten. No, no przy jakiś tam.
Powiodę. Dostałem Jakieś auto darmowe.
Bo Rundy. O, widzę, że w tej gierce też są fa fajne rzeczy. O, wyścig przeciągania sprint. Jestem ciekawy, czy wygram z Waltkinsem. Jeżeli myślicie, że wygram, to zostawcie suba.
Koko.
<laughs> Wiem, że branie suby moja ulubiona czynność.
No, super. To jest taka piosenka.
Zapraszamy. To już jest koniec wyścigu, tak?
Tak, na pewno.
No nie, może... Weź mnie nie denerwuj.
Bo bo to jest. Dobra, to. Dobra, no ja już nie chcę być na tej wyspie.
Jeszcze chcę kolejnego sprinta. To też jest sprint.
Nie, nie do tego, proszę.
O dobra, lecimy! Widzowie. No, super, że akurat to znowu sprint, tylko że żeby tym razem nie był znowu taki krótki ten sprint, jak wcześniej był.
Ała, ała, ała.
O, przynajmniej krążek, łód krążek.
Dobra, skręcamy. Kurwa.
Zobaczmy, w jakim tempie się wbijają.
Jadę bokiem tutaj.
Procent.
O, w końcu jadę.
jeden procent, dwa procent. No to będzie trochę długi wyścig.
Tak. Drugie to będzie przejechanie po tym moście.
O kurczę, nie! Oj, dzięki.
O mój Boże, ja jechałem przed chwilą trzysta na godzinę. O Boże. Skrętów nie było. trzysta na godzinę jadę. trzysta godzinę jadę. sto dwadzieścia to maksimum. Nie mogę. Somebody help. Somebody help. Somebody help.
Ta. Sympatii, bananita, ta, ta, ta. To kurde, no moza! Pojechałem trzysta dwadzieścia na godzinę.
Okej, widzowie, bo coś mi tutaj nie, nie wychodzi.
No jest koniec odcinka, bo jest dwanaście minut.
Um, a no właśnie, tylko jeszcze odbierzemy dwadzieścia tysięcy.
Ja jestem trochę.
I idziemy z-, zobaczyć, czy nie możemy kupić jakiegoś
No, a, a możemy jeszcze
samochodu. Nie. Mm.
tego
Samochodu nie. Dobra, zobaczmy, co nam dadzą. Mamy trzysta dziewięćdziesiąt tysięcy. No to to już może być jakieś porządne autko. Coś trzysta dziewięć.
I zatrzymuję się. Tutaj jedzie.
Porsche dziewięćset jedenaście. Dobra. Tylko chcę niebieskie. O, powrót do pojazdu. Wyjdź. I ostatnia próba. Ile najwięcej mogę nim w-, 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 przejechać. Znaczy, wy-, r-, no wiecie, o co mi chodzi. Porsche.
Ale sztuczkę mam. Ale sztuczkę.
Okej, tu.
A widziałem cię, to idę tam, tam gdzie ty. Tam, tam gdzie ty. Bo tak. Oraz ten samy, no, mościk. Mamy mościk fajny. Bo, bo na krok. Teraz, gdzie ty ku- pojechałeś? To się jedzie drogą. To się jedzie.
A jeszcze widzę, no widzowie.
To się jedzie.
No aktualnie chyba zbyt dużo nie wykręcimy tym pojazdem.
A ty nie umiesz jeździć? Jeździć? A ty umiesz jeździć?
No nie, no i super. Chyba nie umiem jeździć.
No, bo byłeś, bo, bo w końcu wygraliśmy, a ja już wiem, jak jeździć. No już wiem jak. Nie jest, no, nie, nie jadę poziomy, nie są poziomy. Chyba muszą być ukarane. Chyba muszą być ukarane.
Jak to się jecha? Dobra, widzowie, to już będzie koniec filmiku.
Nie.
No i co? Nara, widzowie.